Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam Was w 15-minutówce poświęconej grze Kingdoms of Amalur Reckoning. Z czym tu mamy do czynienia? Mamy tutaj do czynienia z RPG akcji. Jak widzicie od strony graficznej, może na sam początek, bo to na pewno rzuca się od razu w oczy, to te tekstury nie są jakieś mega super i całość, można powiedzieć, przypomina World of Warcraft, tego znanego wszystkim MMORPG'a. Także na pewno grając tutaj będziecie widzieli podobieństwo.
Still here, huh? Can't quite decide if you want to hear what
Oczywiście dopowiem Wam tutaj, że gra posiada trofea.
That's he lives in a little hut in the eastern
Jest tylko i wyłącznie na jednego gracza, hula w rozdzielczości 720p, czyli w rozdzielczości HD Ready. Ja sobie tutaj zwiedzam teren, akurat jestem, ja wiem, z pół godzinki gry może za mną. Zaraz Wam tu tutaj zademonstruję, jak to wygląda. <clears throat> Na początku pierwsze co, to trzeba się przyzwyczaić do kamery, bo możemy nią sterować tutaj używając prawego analoga, z tym, że od czasu do czasu ona nam się sama obraca i nie zawsze nam to wszystko tutaj pomaga. Musimy sobie często i gęsto regulować tą kamerę samemu. Tutaj widzę, mamy jakieś questy do wykonania. Ja też zbyt dużo jeszcze o tej grze nie wiem, bo można powiedzieć, jest to tak na świeżo.
Of all the songs in halls of gold, there echoes none more grand than Odin's many feats of might, the pure and Lady of the Night.
Zbieramy sobie jakieś dropki. Historii nie będę wam opowiadał, bo no nie lubię o historii gadać, nie chcę wam spoilerować.
She is a knight of golden She is the keeper of secret.
Nie jest jakaś porywająca, jeżeli chodzi o początek, ale można pograć.
The conscience of the
Po naciśnięciu startu zobaczmy, co my tutaj mamy.
She is the heart of day.
Mamy możliwość levelowania, jak widzicie. Jest tutaj, mam pierwszy punkt, który mogę wykorzystać. Jak widzicie, mamy drzewka Basic, Advanced i Masters. Tutaj możemy się szkolić w alchemii, w blacksmithingu, wykrywaniu pułapek itp. Itd. Jest tego dość troszkę. A idźmy w alchemię. Dobra. Musimy to wszystko zaakceptować kwadratem. Jak widzicie, tutaj też mamy odpowiednie drzewko, które możemy pakować. Ja będę grał tutaj standardowo wojakiem. Także zobaczmy, co tutaj mamy. OK. Weźmy tutaj trzy z umiejętności. <clears throat> OK, i to wszystko. Mamy oczywiście możliwość podejrzenia questów, czy pobocznych, czy głównych. Przejdźmy dalej. Mamy te nasze umiejętności, które pokazywałem Wam przed chwilą. Mamy jakby przeznaczenia, punkty destinations. No nie wiem, jak to tutaj można tłumaczyć. Oczywiście mamy też odpowiednie ruchy.
które nas tutaj uczą co do różnych rodzajów broni, czyli czy musimy przytrzymać dłużej guzik, czy musimy, co musimy ogólnie zrobić. Oj, za daleko polazłem. Mamy status, gdzie możemy sobie sprawdzić kilka innych rzeczy, tak na szybciocha. Mamy mapę. W tej chwili, jak widzicie, nie mam tego zbyt dużo, akurat wylazłem na zewnątrz, że tak powiem. Jak będziecie grali, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Oczywiście opcje, możliwość zasejwowania, możliwość wczytania gry. Na selekcie wciskając mamy skrót od razu do mapy. Możemy sobie oczywiście tutaj gdzieś określić punkt na mapie, do którego chcemy iść. No i to tyle, jeżeli chodzi o takie poboczne rzeczy na początek. Jeżeli chodzi o sterowanie, też do niego się trzeba przyzwyczajać. Można powiedzieć, że jest to taki coś pomiędzy slasherem tak naprawdę. Nie ma co tutaj doszukiwać się artyzmu walki typowo z Demon's Souls czy Dark Souls, ale i tak nie jest źle. Mamy tutaj taką wyżywkę. Zaraz sobie tutaj tego byczka zabijemy. Zobaczymy, czy go da się go utuc. Da się z nim pogadać? Nie da się. Jak widzicie, można dostać klepę. Przy okazji Wam tutaj, jak widzicie, opowiem o interfejsie ekranowym. Prawy górny róg, jak widać mapa. Lewy górny róg, mamy trzy paski plus ikonkę łuku i strzały. Pierwszy pasek, wiadomo, jest to pasek życia. Drugi pasek jeszcze nie wiem tak naprawdę. Nie chcę głupot Wam gadać. Ten pasek niebieski jest to pasek many, a jeżeli chodzi o ikonkę tutaj z łukiem i te 5 strzał, bo jako broń poboczną możemy tutaj używać łuku w tym wypadku. I po zużyciu tych 5 strzał musimy poczekać, aż one się nadładują, dlatego nie możemy spamować non-stop tutaj tym łukiem, więc musimy tutaj to w miarę oszczędnie mykać. Dobra, przejdźmy jeszcze tutaj do ekwipunku. Inventory, ok. Mamy, jak to bywa w grach RPG, mamy primary weapon, czyli podstawową broń, mamy secondary weapon, czyli dodatkową broń. Tutaj oczywiście też możemy te statystyki sobie sprawdzać i dopasowywać broń do stylu gry. I oczywiście przykładowo, w porównaniu do miecza. Miecz ma średnią prędkość, młoty są mocne, ale mają wolną prędkość. Daggery, czyli sztylety, są bardzo szybkie, ale zadają mniejszy damage, także jak komu pasuje, tak będziecie grali. Oczywiście jeżeli chodzi o zbroje i tego typu tam różne tałatajstwo, które nosimy na sobie, to też tutaj jest dość dużo tego zdropa. Ja akurat mam jakieś rękawice stare, sobie założę te, które są lepszym wyborem dla mnie. W tej chwili może nie będę siedział, nie będę przebierał, bo tych dropów dość trochę leci, także tutaj spędzicie też dość troszkę czasu. <clears throat> No i zasuwamy, zobaczymy, co mnie tutaj spotka. Widzę, że jest jakaś wiocha. I niczym z MMORPG-ów widzę, że mamy tutaj wykrzykniki. Tutaj, jak widzicie, jeszcze nam każą przełączać się na mapę, żeby tutaj zobaczyć, że odkryliśmy tą miejscówę.
Everyone just stand back. The warden can't work when you're crowding so close.
Okej, jakaś tam nawija, nie podchodźcie.
Go back to your business. Go on. Corner shop for supplies.
Możemy z nią pogadać i tutaj wychodzi jedna, akurat widzicie, kamera tutaj przeszkadza, ale zaraz pogadam sobie z kimś innym i zobaczycie, że
Keep moving. This business doesn't concern unless you're an expert.
Can you believe those mugs?
coś na co tak naprawdę narzekam. No, mnie akurat to nie przeszkadza, bo ja nie jestem mocno nastawiony na grafikę, ale jest to na pewno tutaj te wykonanie tych postaci nie jest jakieś rewelacyjne.
I don't care what it is. It's a tragedy whenever anyone suffers like this. Just the poor creature. It appears she was attacked. People simply stood by as she called for help. No one lifted a...
Gadania jest tutaj dużo, bo jest tych NPC-ów, tego wszystkiego jest naprawdę wiele.
I don't know whether we possess the knowledge to treat such a wound.
Jak widzicie, opcje dialogowe wybieramy na zasadzie koła.
Well, you're the only one. The troubles we've suffered in this village, people are wary of adverse. Seek her wisdom. I would do it.
Ok.
Hope you stay in town.
Jak widzicie, mamy znak zapytania znany z MMORPG-ów. Mamy wykrzykniki, gdzie możemy quest zabrać. Tutaj widzę też jest jakaś skrzyneczka. Ok. Wzięliśmy sobie itemek. Jak widzicie, ta kamera specjalnie tutaj przy bokach śmigam, żeby pokazać Wam, że niejednokrotnie ona tutaj się przycina i wariuje, ale nie jest tak źle, da się grać. Tutaj widzę jeszcze jakaś ukryta skrzyneczka. Oczywiście wszystko lutujemy i w miarę czasu sprawdzamy, czy czasem nie zebraliśmy lepszego ekwipunku od tego, który mamy na sobie. Zaraz Wam jeszcze będę tłumaczył tutaj o fizycznych możliwościach naszej postaci, a raczej też o jego niedomaganiach.
Dida Eolfred has a nice smile.
Ok, wejdźmy sobie jeszcze tutaj do pomieszczenia. Jeżeli wchodzimy do jakiejś nowej lokacji bądź pomieszczenia, wszystko nam się doczytuje. Nie ma czegoś takiego, że to gdzieś tam w tle trwa. Jak widzicie, te tekstury takie typowo warcraftowe. Ja spędziłem z Warcraftem bardzo dużo czasu.
Come in. Rest your boots by the fire and drown your worries in a flagon established 70 years ago by the great Dida serves the finest ales, and upstairs you'll find Katrin the healer.
Jak widzicie, możemy się popytać, pogadać, jak to w RPG-ach bywa. Tutaj akurat mamy możliwość treningu, ale ja to oleję.
We'll see you soon.
I może skupię się tutaj, wezmę jeszcze tylko jednego questa od ziomka z wykrzyknikorem na głowie. Łysy rudzielec.
Times are hard, but hard times. If you have the sword and stomach, some may try to.
Też powiedziałem łysy rudzielec, ok.
You'll find those who have taken the oath are held in the highest respect.
<laughs> Fajną masz szramę, ok.
You could.
Bring me proof you've dealt with them.
Dobra, jakieś tam kwestiory żeśmy sobie wzięli.
Right then.
Będziemy szli tutaj coś ubić. Także krótkie doczytywanko i już zaraz będziemy tutaj na zewnątrz śmigać. Także chwileczkę poczekajmy.
Stay close to the village.
Ok, kieruję się jeszcze tutaj do jednego wykrzyknika. Nabierzmy sobie tych questów.
Welcome to St. Odwig's.
Ja tutaj to wszystko skipuję, żeby zbyt długo
You have arrived just when we at St. Odwig's, the call.
wam czasu nie zabierać na oglądanie tych rozmów.
2 nights ago, Egan captured.
Oczywiście pomożemy, pomożecie, pomożemy.
The trees find. Perhaps then, bless your child.
Dobra. I udamy się teraz do tych znaczników, które na mapie są zaznaczone. A tutaj akurat na mapie ich nie widać. Ha, ha, ha. Jeszcze skrzyneczka. I zasuwamy. W międzyczasie, jak widzicie tutaj po tym terenie można niektóre rzeczy lutować, można zbierać różne składniki. Dobra, ja tu śmignę gdzieś przy drodze, może coś mnie tu ciekawego spotka. W międzyczasie dopowiem Wam tutaj o właśnie niedomaganiach fizycznych naszego bohatera. Jak widzicie, nasz bohater, twardziel jakich mało, może tłuc z miecza, bądź z innej broni, może oczywiście zasłaniać się tarczą. Tutaj mamy takie specjalne koło, gdzie będziemy tutaj w te sloty pociskać różne rzeczy. Możemy też się skradać. Ok. Możemy też wywołać na R1 swoiste menu do skilli. W tym wypadku jakiś magiczny uderzenie, które nam się tutaj ładuje. Oczywiście zużywa manę. Ok. Oprócz tego możemy strzelać z tego naszego łuku, stosować uniki i biec szybciej, trzymając X-a. Ja tutaj tylko rozprawię się z tymi stworkami, ale dopowiem Wam, że to, co mi się nie podoba w tej grze, szczególnie po Dragon's Dogmie, wiem, że to jest całkiem inny tytuł, ale ja lubię swobodę w tego typu produkcjach. Tutaj teoretycznie mamy otwarty świat, ale nasza postać jest całkowitym ułomkiem, jeżeli chodzi o wszystkie fizyczne możliwości.
Dlaczego? Dlatego, że tak, biegać potrafi, ale tak, jeżeli chodzi o skakanie jakiekolwiek, to już jest z tym problem, bo nasza postać nie potrafi skakać inaczej. Potrafi skakać, ale tylko w wyznaczonych miejscach, co jest troszkę porażką, czyli mamy jakiś mały murek, z którego chcemy zeskoczyć, nie, gra nam na to nie pozwala. Musimy dojść do takiego momentu, gdzie da się zeskoczyć, gdzie jest to ładnie zobrazowane odpowiednim znaczkiem na ekranie itp. Itd. Tak jak widzicie tutaj, spiąć się nie możemy, ni cholerę. Całe szczęście pływać możemy. Ja tutaj sobie pościągam tych rzezimieszków. Akurat tam gdzieś wylewelowałem coś, jakiś levelek wskoczył. Dobra, na szybciocha. Idźmy dalej w alchemię. No i śmignijmy dalej w skille miecza. Tam sobie zostawiłem akurat na młotek też, ale niech będzie jak jest. Dobra. Śmigamy dalej. Te czerwone punkty oczywiście na mapce, no jak nie trudno się domyśleć, są to wrogowie. Oczywiście mamy też większych przeciwników. Z jednym czy tam z dwoma walczyłem już wcześniej. Trzeba nauczyć się po prostu tego, co robi nasz przeciwnik, żeby sobie spokojnie tutaj radzić. Jak widzicie, ja na razie na pałę sobie tutaj ostro napierniczam w tych wrogów. Zbyt dużo HP mi nie zabierają. Ale w razie czego można na D-padzie użyć miksturki. W tej chwili może ta walka nie jest jakaś mega pasjonująca, ale tak jak mówię, jest to sam początek gry, więc nie mam zbyt dużo skilli. Także to się zmieni w trakcie gry. Zbieram cały czas ten lód, z tym, że nie chcę wam tracić tutaj czasu na wizji w przeglądaniu tego całego tałatajstwa, które zbieram, żeby sobie tam doposażyć się w lepszą zbroję, tudzież broń. Także tak luźniutko sobie tutaj śmigam. Za moment 15-minutówka się kończy, będziemy się widzieć w drugiej części tego filmiku. Zobaczymy, czy akurat coś nas ciekawego tutaj spotka. Ja się powolutku z wami żegnam i mam nadzieję, że będziemy się widzieć w drugiej części. Trzymajcie się, ludziska, hej!